Pyrsk!
Pyrsk.
Witajcie na naszym kanale.
Misia?
I o, dzisiaj będziemy gadać o czym?
O Barbórce i o górnikach.
Dokładnie, dzisiaj będziemy gadać o fajerze wszystkich hajerów, no i barbórek, nie? A w naszej familii jest jakaś barbórka?
Co to jest familia?
Rodzina.
Yy, no.
A kto?
Yy, babcia.
Michasi Onka jest Barbarą i ona też ma dzisiaj święto swoje. Imieniny, nie? Co sam Michaśka mamy?
Yy, węgiel.
Mhm. Jaki to jest wągiel?
No do rysowania.
Ten wągiel jest do rysowania.
Nie, ten.
A to jest wągiel do, do czego?
Do palenia.
Kaj? Dokładnie. Tym możecie polić się w piecu. O, jaki on jest corny, zobaczcie.
No.
A to jest wągiel do czego?
<laughs> Do rysowania.
Ja. Michaśka już takim wąglem w przedszkolu coś tam namalowała.
Rysowałam.
I dzisiaj Michaśka też będzie do swojej omki Barborki
Rysować. A ty na kogo?
malowała laurka, nie? A jo namaluję jakoś laurka do któregoś z naszych widzów. Co ty na to?
No?
Ja? Może być? A może powiem jeszcze wszystkim, co mamy na głowa?
No. A jak się mówi nazwał?
No jak się twoje nazywało? Jak się to nazywało? No, Michaśka trybi. Na literka G. Nie pamiętasz? Galanda. A z czego ona jest zrobiona?
Z takiej bibuły, z koralików i z tasiemki.
Mm. Ja, czyli tak. Samo my szlajfki. Po śląsku szlajfki, czyli tasiemki. Te kwiatki, które widzicie, one są zrobione z bibuły, ale tak normalnie to one to są jakie kwiatki? Suszone. Kwiatki suszone. No i takie świecidełka, nie?
Nie na choinkę.
Jak na choinkę. Jak na choinka.
A ty masz, y, ja pamiętam to, jak y, na górnicy, ale na, no, jak, na jaką to jest literę?
A co ją na głowie? Jak się to nazywa? A kto taką mycka nosi? No, na jako to na literka C. Ta mycka się nazywa, mycka hajera, górnika, nazywa się cza.
Y, poczekaj.
Pamiętasz?
Y,
Nie pamiętasz? No to jak się nazywa? No, cza. Ko.
Czako.
Czako. To je czako. Ale te czako każdy górnik miał nieco inne, nie?
No, ale...
A czym się różni to? A w ogóle co sam jest na, na tym czako? To jest wykonane z tektury. Sam macie godło. Tu jest co? Jak się nazywa?
<laughs>
Po śląsku to jest pyrlik, a po polsku to co się gwoździe przybiło tym.
Młotek.
Młotek. A sam jest to, co, co czym się wągel Tak rozwalo. No.
Hmm.
Ki.
Kilo.
Kilof. Pirlik kilof. No i sam jest jeszcze taki pióropusz.
Ale z bibuły.
No my go mamy z bibuły.
Ale chciałam mieć ze pióra.
A normalnie to są pióra. Ale one mogą być, no.
Bo na przykład, bo jak górnik jest w pracy, to ma jakąś tam kask z światłem, a jeżeli jest jakieś święto, to zakłada taką.
Mhm. Mhm. Tak, to zakłada takie czako. A te pióropusze mogą mieć różne kolory, nie?
Czerwony to znaczy, że jest w jakiejś orkiestrze.
Ja. Czerwony pióropusz to znaczy, że to jest członek orkiestry. Jak mo...
A zielony?
No zielony to kto mo? A kto kieruje kopalnią?
Ehm, ehm.
Tak jak szkołą kieruje, kopalnią, jakimś zakładem, jak się nazywa?
Pamiętam!
No. Dy.
Dyrektor.
Dyrektor mo zielony.
E, albo dyrektorka.
E, górnik mo jaki? Hajer, jaki mo?
Biały.
Nie, biały nie.
Czerwony.
Czerwony? Nie. Czarny.
Czarny.
Czarny, czarny. Czarny mo górnik, a biały mo?
Yy, no.
Nie będziesz wiedziała, inżynier na przykład. Technik, inżynier.
Wiem.
A jeszcze może być biało-czerwony i to mo kto? Ten, kto orkiestrą kieruje, jak się nazywał? Jak babcia łazi na chór, to też tam jest taki, jak on się nazywał?
Ym, ym,
Dyrygent.
dyrygent.
Dyrygent. Ja, on ma biało-czerwony taki ten pióropusz. Dobra. No to co, to Michaśka będzie zaraz tam malowała jakąś laurka do babci.
A ty?
A ja też namaluję laurka do jakiegoś widzów.
Na widza. Ale, a ile?
Napiszecie fajny komentarz, to wam wyślemy.
Ale ile?
Jedna, jedna laurka.
Ale dlaczego tego na jednej osoby?
No bo jedna laurka no, namaluję. To co, malujemy?
No.
A, a, a którym węglem malujesz? Tym czy tym?
Ja tamto.
Tym? A to ja też tym się będę malował.
Mhm.
To poczekaj.
Proszę. To ja masz bardziej.
Czekaj się, no uważaj, bo będziesz cało zmaraszono.
No to może najlepiej...
To ma...
Ja wiem co! Najlepiej ten węgiel owinąć chusteczką.
Ja? Tak się w przedszkolu robili.
No.
A może sam. Serwetka.
Ale to owiniesz mi to.
Ja się owinąć. A kto wam to w przedszkolu robił? Oje, Rona.
Sobie ubrudziłeś.
Kto wam to w przedszkolu robił?
No pani.
Pani robiła.
Z angielskiego.
Ja?
No.
O matko. A wyście obchodzili Barbórka w przedszkolu?
No.
Ja? A jak byli synki ubrane?
Yy, w czapkę górnika.
Jaką? Taką jak, jak ją? Czy mi jakoś inną?
No taką.
Taką.
Ale te inne też mieli takie, yy, nie takie, tylko już takie z kartki normalne, takie już sztuczne.
A to, to też jest sztuczne, przecież my to robili.
Ale to jest taka, taki pióropusz, który on się nie rusza.
A to ja? Ten pióropusz, o tym godosz.
No to nie pamiętam. A ty sobie ubrudziłeś kartkę?
No to co? No to co, to ją odwrócę. A jeszcze chciałem zapytać, a co dziołchy miały na głowach?
Yy, wianki.
Takie jak twój, ja? A wiesz jak się, na...
A
a pani wam godała, jak się to nazywa, czy nie? Te wianki. A jak się nazywa, już wiesz?
Nie.
No na literka G. Ga.
Gale.
Ja, gala.
Galoty?
Galoty? A to właśnie, a co to są galoty? Wiesz, co to są galoty? Co to są galoty?
E, spodnie?
Ja. To są spodnie.
E, ale bo, bo, dziew-, bo Julka...
A widzicie, to godali w przedszkolu jeszcze?
Nie, bo Julka miała taką sukienkę jak ta. Taka czerwona i to miała takie kwiatki i miała taką bluzkę jakąś teraz z takimi farbonkami tutaj.
Ja?
Mhm.
Miała taką fajną kiecka.
No.
I taki wianek jak twój.
Nie, inny.
Inny miała wianek. A miała takie szlajfki? Czy nie miała szlajfek?
Nie, z bibuły.
Z bibuły miała? Mhm, a ty masz z materiału. A co jeszcze chciał, chciał ciebie się zapytać? A jakieś słówka godaliście po śląsku? Nic? Coście godali?
Nic.
To co? Malujemy?
No.
A co będziesz malowała?
Nie powiem.
Nie powiesz? No to co? To malujemy. My już mamy gotowe nasze laurki. Michaśka pokaże swoja, ja pokażę swoja. Dobra, co masz, Michaśka, namalowane? Bo tu teraz czarno jest u ciebie.
I tam, tam są wagon, wagoniki.
To pokaż wszystkim kaj są te wagoniki. Sam na dole, ja?
To.
To są wagoniki, te na dole.
Te wagoniki.
No trochę się umarasiłaś, ale co z tego? No bo wągiel taki jest, nie? Już jest czarny.
I tam lecą takie węgiel, no i wszystko czarne.
Mhm. Bo na grubie jest jak? A wiesz, co jest w ogóle gruba? Kopalnia.
A no.
Gruba. A ją namalowany sam taki szyb, bo na grubie są szyby. Znaczy nie szyby takie w oknach, nie? Żeby nikt nie pomylił. No a sam są wagoniki, do których leci co?
Węgiel.
Węgiel, ja, dokładnie. No i sam jeszcze mamy godło e, górnika, Barbórka dwa tysiące szesnaście.
Ale nie mam. Ja nie mam to.
Ty nie masz, no bo to jest laurka do babci, nie?
A.
Do łąki. Sam się Michaśka podpisała, Misia i ja też się podpisał.
Pokaż.
Ja. Nie jo, no ja.
I?
I a. A po śląsku to jest jo. Jo, ja. A my jeszcze chcieli powiedzieć, że w naszej... A to my chyba już go, godali, że w naszej no, familii byli górniki, nie? Godali my czy nie?
Pamiętasz? To ja godo w końcu czy nie? Moje oba opy byli górnikami.
Ale na przykład też, jeżeli gór... Bo, bo górnicy, jeżeli jest poniedziałek, to idą do pracy.
Hajerami. Mhm.
Bardzo długo są w pracy.
A wiesz, jak się nazywa taka praca po śląsku? Że ktoś idzie do roboty na szychta.
I na przykład y, on musi bardzo wcześnie iść spać.
Ta? Mm, a ty łazisz późno spać, nie?
Prawda?
To ty byś nie mogła być górnikiem, co?
Nie, nie, nigdy.
Ale się sam umarasiłaś, ty jerona. A ja też zobacz, jakie mam czarne łapy.
I posłuchajcie, bo jeszcze tak może...
Ale patrz, jak ten wągiel się weźmie do ręki, patrz, jak on marasi.
Ja tego nie chcę.
Nie chcesz tego wągla? O, pierona.
I posłuchajcie, bo jeżeli górnik, yy, bo jeżeli ktoś chce zostać górnikiem, to musi się zapisać no w kopalni.
No. No, to co? Kaj się musi zapisać? Po co? A, żeby robić w kopalni.
No, żeby pracować. Yy, on pracuje, a w sobotę i niedzielę też on pracuje.
No ja, górnik robi ciągle. Ko- kopalni się nie zamyka na sobota, niedziela.
Ale...
Tam się dusz fedruje. Ty umiesz godać po śląsku, czy nie umiesz godać po śląsku? W sumie po śląsku się już mało godo. Ja miałem jakiegoś takiego kolegi, on tak jak godał, tak samo pisał.
A ja pamiętam takiego z MasterChefa.
I ja? A ja, był Grzegorz, no był taki Ślązak, nie?
Grzegorz. No, ja go lubiłam, ale on już odpadł.
Odpad. Ale to się chyba już skończyło MasterChef, nie?
Nie, bo, bo, bo jutro będzie finał.
Jutro?
No, finał.
Znaczy dzisiaj.
Już. Jutro, bo jutro jest niedziela.
Aha, no ja, bo my to nagrywamy w sobota, a jutro jest niedziela. My tak to trochę sam namieszali, ale nieważne.
No, ale na przykład też jeżeli...
Dzisiaj jest czwartego grudnia, czyli Barbórka. Nie?
Czwarty?
No?
A, no, no.
No bo emisja będzie czwartego.
No.
Czyli w niedziela.
No.
Nie? Ale my to musimy nagrać w sobota, żeby to zmontować i dać kaj?
Na YouTube.
Na YouTube'a. A ciekawe, jak jest po śląsku YouTube?
Ale po... Może...
Ja nie wiem. A jak wy wiecie, to napiszcie w komentarzach. A właśnie, ciekawe, kto jest ze Śląska, kto nas ogląda. Napiszcie. To co, kończymy? Ja? Nie chcesz? Bo tak się to się spodobało. A może się wam też spodobało, to jakbyście chcieli jakiś odcinek po śląsku, jeszcze to napiszcie też.
No.
Ja co prawda tak, tak nie godam idealnie po śląsku, bo wiadomo, to już trochę zaniko sam. W Chorzowie też się już tak nie godo. Ale z tego co ja wiem, na niektórych urzędach, chyba na wszystkich nawet szkołach, jest taka naklejka godomy po śląsku. Dobra, to jak się wam dzisiejszy odcinek podobał, to pamiętajcie, żeby dać łapka w górę.
W górę.
Pamiętajcie, żeby nasz kanał
Subskrybować.
komentować i widzimy się w następnym odcinku, nie?
To na razie.
Na razie. Pyrsk!
Pysk.